Witajcie, moi drodzy. Dziś zmierzymy się z dylematem, który dotyka wielu osób. Zostać czy odejść? Czy istnieje w ogóle taki idealny moment do tego, żeby odejść ze związku, który cię wyniszcza? Bo bardzo często słyszę o tym, że ktoś czeka na taki idealny moment, dobry moment na rozstanie. Ktoś czeka na jakiś sygnał, na jakąś dużą awanturę, na coś spektakularnego, na to, że coś się wydarzy i coś w tej osobie pęknie, a wtedy dopiero odejdzie. Natomiast prawda jest inna. Ten dobry moment na odejście zaczyna się dużo, ale to naprawdę dużo, dużo wcześniej. Nie zaczyna się jakąś awanturą, jakimś spektakularnym zdarzeniem. Nie zaczyna się od zdrady drugiej osoby. Nie zaczyna się od kolejnego przekraczania granic. Zaczyna się w ciszy, w twoim wnętrzu, w twojej psychice. I chodzi tutaj o ten moment, kiedy tak bardzo namacalnie kontaktujesz się ze swoją intuicją, masz to połączenie ze swoją intuicją i masz to połączenie ze swoimi prawdziwymi potrzebami i wartościami. I to właśnie ten moment często jest dużo ważniejszy niż jakaś spektakularna kłótnia, niż to, że coś w tobie pęka, niż zdrada, czy cokolwiek innego, na co czekasz, żeby się wydarzyło, żeby w końcu powiedzieć dość. I dlatego spójrzmy na rozstanie, na ten idealny moment zupełnie z innej perspektywy. Zastanów się, co tak naprawdę tracisz w momencie, kiedy zostajesz w tej relacji. Co tracisz, kiedy dajesz sobie takie przyzwolenie na to, żeby żyć w takim związku. I tak jak w poprzednim odcinku mówiłem o tym, kiedy warto, a kiedy nie warto walczyć o związek. Dzisiaj spójrzmy na to szerzej. Bo pamiętaj, że kiedy walczysz o relację, która gdzieś na poziomie swojej nieświadomości wiesz, że cię wyniszcza kawałek po kawałku, to tracisz coś bardzo, bardzo ważnego. Tracisz siebie. Z każdym dniem w takim związku tracisz kontakt ze swoją intuicją i po kawałku, po kawałku tracisz samą siebie. Zatracasz się w tej relacji i zapominasz o tym, co jest dla ciebie ważne. I to właśnie o tej stracie dzisiaj porozmawiamy. Chcę wam powiedzieć o takich czterech głównych stratach, które wiążą się z tym, że zostajemy w relacji, którą na poziomie nieświadomym już i tak skazaliśmy na porażkę. I tak wiemy, że w takiej relacji nie będziemy szczęśliwi, a jednak w takiej relacji zostajemy. I właśnie z tymi czterema stratami musimy się zmierzyć, bo każda osoba, która czuje wewnętrznie, że to nie jest relacja, w której mogę być spełniona, mogę być szczęśliwa, dwie osoby są na równych poziomach, a więc twoja nieświadomość, twoja intuicja to wyłapuje, ale ty i tak tkwisz w tej relacji, to na pewno dotkną cię te cztery straty.
I pierwsza ta strata, o której chcę wam powiedzieć, to jest to, co bardzo często słyszę od moich klientów i moich klientek na konsultacjach indywidualnych. To jest ten moment, kiedy ty czujesz, że coraz bardziej tracisz kontakt z własną intuicją. Bo twoja intuicja już nie krzyczy, że ty musisz odejść. Twoja intuicja coraz ciszej i ciszej zaczyna tylko i wyłącznie do ciebie szeptać, że to nie jest dla ciebie dobre, że to cię boli, że to cię rani, że ten związek nie jest zdrowy. Kiedyś jeszcze może ta intuicja wysyłała ci taki czerwony sygnał, czerwoną lampkę ostrzegawczą, wręcz krzyczała w twojej głowie, że to nie powinno tak wyglądać, że szczęśliwy związek nie wygląda w ten sposób, że dwie osoby w takiej relacji nie powinny traktować się w ten sposób. Ale czym bardziej tłumisz swoją intuicję, czym bardziej ją zagłuszasz, tym coraz trudniej jej się przebić do ciebie, do tego poziomu świadomego. Dlatego już nie mówimy o krzyku, nie mówimy o tej czerwonej lampce, która ci się wyświetla w głowie i ty wiesz, że coś tutaj jest nie tak. Mówimy o tym, że ty zatracasz kontakt ze swoją intuicją, bo tak długo ją zagłuszałaś. I wtedy właśnie pojawia się taki sprzeczny dialog wewnętrzny. Zamiast słuchać swojej intuicji, która ci pokazuje, to nie jest zdrowe, to nie jest dobre dla ciebie, ty zaczynasz sobie powtarzać kłamstwa, które bardzo często płyną od tej drugiej osoby. Czyli możesz sobie wmawiać, a może to ja przesadzam, może jestem zbyt wymagająca, może trzeba zaakceptować to, że w każdym związku są jakieś kryzysy. Tylko pytanie, czy wasz związek to nie jest jeden wielki kryzys, do którego ty próbujesz jakoś się przyzwyczaić. I to właśnie dlatego tą pierwszą stratą, którą bardzo często ludzie sobie uświadamiają po czasie, to jest to, że my tak długo ignorowaliśmy ten wyraźny sygnał z intuicji, ten wewnętrzny krzyk, który mówi odejdź, ratuj się, że ta intuicja już nie potrafi z nami się komunikować. Po prostu tracimy do niej dostęp, bo ją tak mocno zepchnęliśmy na margines naszej psychiki. I tu właśnie pojawia się druga strata z tych czterech, które chcę wam omówić. I w tej stracie chodzi o to, że będąc w takim związku, który jest dla nas nieszczęśliwy, wyniszczający, nie tylko tracimy kontakt z intuicją, ale coraz bardziej tracimy zaufanie do siebie. Za każdym razem, kiedy ty ignorujesz, że ktoś przekracza twoje granice, coś w tobie pęka, coś się osłabia. Bo kiedy czujesz, że coś jest nie tak, że coś jest dla ciebie szkodliwego, że to nie jest zdrowe, a jednak zostajesz w takiej relacji, to uczysz się coraz bardziej tego, że nie możesz sobie zaufać. No bo skoro czujesz, że coś jest nie tak, że coś jest dla ciebie złego, a jednak tkwisz w tym, no to nie ma się co dziwić, że tracisz zaufanie do siebie. To właśnie wtedy pojawia się ogromne zwątpienie.
Zaczynasz wątpić w swoje decyzje, w swoje odczucia, w swoje emocje. No bo skoro czujesz, że to jest niezdrowe dla ciebie, że ten związek cię wyniszcza psychicznie, fizycznie, emocjonalnie, a jednak w nim zostajesz, no to znaczy, że twoje wewnętrzne odczucie, zamiast być prawdziwe, czujesz, że ono jest nieprawdziwe, a więc zaprzeczasz sobie, a więc w ten sposób budujesz dystans ze swoimi wewnętrznymi potrzebami, a ten dystans sprawia, że tracisz zaufanie do tego, co czujesz, co myślisz, jakie decyzje podejmujesz, więc ostatecznie tracisz zaufanie do samej siebie. I to jest niestety bardzo niebezpieczny moment, który łączy się z trzecią stratą. Bo trzecia strata to jest utrata poczucia własnej wartości. Czym dłużej żyjesz w związku, który cię wyniszcza, czym dłużej żyjesz w takiej relacji, w której to tylko ty inwestujesz, ty się starasz, to zatracasz to poczucie własnej wartości. Bo kiedy żyjesz w związku, kiedy to ty przepraszasz za wszystko, nawet za rzeczy, które zupełnie nie są twoją winą. Kiedy to ty ciągle próbujesz coś naprawić, coś zmienić, kiedy ty tłumaczysz ciągle siebie i drugą osobę, kiedy pomału rezygnujesz z siebie, kiedy się całkowicie poświęcasz, a ta druga strona korzysta tylko z tego wygodnego życia, to z czasem po prostu zaczynasz wierzyć, że ty musisz się starać coraz bardziej, a więc, że ty musisz zasłużyć na miłość. A skoro tej miłości nie dostajesz, to znaczy, że na nią nie zasługujesz. Ja polecam ci obejrzeć ten mój materiał na temat miłości warunkowej, bo w tamtym odcinku znajdziesz szerszy opis tego problemu. Natomiast tutaj chcę ci jedynie pokazać, że w tej trzeciej stracie tracisz poczucie własnej wartości, bo tak bardzo inwestujesz, żeby dostać miłość, a jednak jej nie dostajesz, że w pewnym momencie przypisujesz całą winę sobie. I to właśnie w tym momencie zaczynasz niszczyć swoje poczucie własnej wartości od środka. I to właśnie w tym najtrudniejszym momencie pojawia się ta czwarta strata. Strata bardzo bolesna. Bo kiedy utracisz już te trzy rzeczy, o których powiedziałem wcześniej, kontakt z intuicją, zaufanie do siebie, czy to poczucie własnej wartości, to pojawia się czwarta bardzo dotkliwa strata. Czyli ostatecznie tracisz szacunek do samej siebie. I to naprawdę jest dla wielu osób najtrudniejszy moment. Bo kiedy wiesz, że coś cię niszczy, a mimo tego zostajesz i czujesz, że na nic więcej nie zasługujesz, to bardzo często gdzieś głęboko czujesz wstyd. Wstyd przed sobą, ale też często ten wstyd społeczny. Bo czasami zdarzają się sytuacje, że ktoś pomaga ci w odejściu, a ty jednak wracasz do swojego toksycznego partnera czy toksycznej partnerki, A później te osoby nie chcą ci podać pomocnej dłoni. Albo nawet jakby chciały, to nie mają szansy na to, ponieważ ty z powodu tego odejścia i powrotu czujesz ogromny wstyd. I już nie raz mówiłem wam o tym, że to właśnie wstyd, ten społeczny, nie tylko nasz wewnętrzny, ale ten społeczny przed innymi osobami, przed naszymi decyzjami, prowadzi do tego, że my zostajemy w takim toksycznym związku. A więc kiedy tracisz szacunek do siebie, kiedy masz bardzo dużo tego wewnętrznego wstydu, to jest właśnie ten trudny moment, kiedy ta wyniszczająca, trudna, toksyczna i niezdrowa dla ciebie relacja zaczyna odzierać cię z twojej własnej godności. I tu pojawia się pewien paradoks, bo im dłużej zostajesz w takiej relacji, tym trudniej odejść. Niemal każda osoba, która tkwiła przez długi czas w takiej relacji, dokładnie o tym mówi. Czyli mówi o tych utopionych kosztach. Czym więcej inwestujesz w taką relację, tym trudniej ci odejść. Bo kiedy tkwisz w relacji, która naprawdę nie ma już sensu, a nieświadomość nie może ci już tego pokazać, bo już nie ma z tobą kontaktu, to ty jeszcze więcej i więcej inwestujesz, żeby jakoś na tą taśmę klejącą ten związek posklejać. Jednak pamiętaj, że za tą nadmierną inwestycję przyjdzie słona zapłata. Bo kiedy tkwisz w takiej relacji, to w pewnym momencie zaczynasz się do tego przyzwyczajać, że taka relacja staje się twoim standardem, staje się twoim punktem odnosie- odniesienia. Taka relacja staje się czymś, co ty normalizujesz. I to są często te sytuacje, kiedy ktoś opowiada o tym, że na przykład mój partner nie odzywa się czasami do mnie tydzień czy dwa tygodnie, ale to chyba normalne, w każdym związku zdarzają się kryzysy i problemy. To jest właśnie taka normalizacja, że wydaje ci się, że te problemy, które są naprawdę trudne, toksyczne i wyniszczające, to że każda para ma takie problemy. Wielokrotnie spotkałem się właśnie z taką normalizacją zachowań, które są zachowaniami niezdrowymi, na które nie powinniśmy sobie pozwalać, natomiast ludzie to normalizują. Staje się to ich standardem. I to jest często bardzo mocno zaniżona poprzeczka. I dlatego czym dłużej tkwimy w takiej relacji, tym bardziej boimy się zmiany. Tym bardziej spada nasza życiowa energia, której jeżeli byśmy mieli więcej, to byśmy mogli postawić na siebie, złapać za stery własnego życia i po prostu się uwolnić. A czym ty jesteś słabsza, tym trudniej ci się uwolnić. Tym łatwiej tkwić w tym znanym, ale niestety wyniszczającym związku. I kiedy to wszystko, ta trudna relacja, te toksyczne zachowania staje się twoim standardem, kiedy ty to tłumaczysz, normalizujesz przed sobą i przed innymi, to niestety spada twoja możliwość na wyobrażenie sobie tego, że mogłoby być inaczej.
Ponieważ ty ten związek, te toksyczne zachowania przyjmujesz jako pe- pewnik, jako pewien standard. Że co z tego, że odejdziesz z takiej relacji, to albo będziesz tkwiła w samotności, a lęk przed samotnością jest ogromny, albo wejdziesz w kolejną relację, w której będzie dokładnie tak samo. Bo tobie już się w pewnym momencie wydaje, że relacje właśnie tak wyglądają. Że w relacjach się cierpi, że w relacjach płaci się taką słoną cenę. I to właśnie jest moment, kiedy ta wewnętrzna destrukcja przyspiesza. Kiedy to psychicznie stajesz się coraz słabsza, kiedy fizycznie pojawia się ogromne napięcie i ten stres powoduje, że nie możesz spać, że pojawiają się różne problemy zdrowotne, bo właśnie wiele osób, które tkwią w toksycznej relacji, nie widzą wyniszczonej psychiki. Widzą dopiero moment, w którym to ciało zaczyna już sobie nie radzić z tym ciągłym napięciem i zaczynają się problemy, od bezsenności po różne choroby. I to jest jeszcze moment, kiedy emocjonalnie coraz bardziej czujesz się wypalona. I kiedy nastąpi taka ogromna destrukcja psychiczna, fizyczna, emocjonalna, to nawet kiedy ty się decydujesz na ten odważny krok i odejdziesz z takiej relacji, to bardzo często będzie ci trudno odbudować siebie. I to jest niestety bardzo trudne, kiedy ktoś uwolni się ostatkiem sił, a potem brakuje tej osobie siły na to, żeby zająć się swoim własnym życiem, żeby wyprostować te swoje ścieżki swojego życia, żeby stanąć na własne nogi. Taka osoba, co jest zrozumiałe, zupełnie nie ma na to siły. I to jest trudny moment, bo z jednej strony wyzwalasz się z czegoś, co cię niszczyło, ale to zostawia w tobie tak głębokie ślady, że po prostu nie możesz się z tego otrząsnąć. A więc możemy wrócić do pytania z początku tego filmu. Czy istnieje jakiś idealny, właściwy moment na to, żeby odejść? Bo pamiętaj, że dobry moment na odejście to nie jest jakaś wielka awantura, zdrada, kolejne przekroczenie granic. Dobry moment na odejście to chwila, w której ty zaczynasz rozumieć, że dłuższe tkwienie w tej relacji pomału cię zniszczy, pomału doprowadzi do tej destrukcji fizycznej, psychicznej i emocjonalnej. Bo kiedy związek opiera się tylko i wyłącznie na twoich staraniach, kiedy zamiatasz problemy pod dywan, przymykasz oczy na wszystko, kiedy całkowicie rezygnujesz z siebie, swoich wartości, swoich potrzeb, kiedy czujesz, że po prostu przestajesz być sobą. To jest właśnie ten moment. Moment, kiedy trzeba powiedzieć stop, kiedy trzeba powiedzieć dość, kiedy trzeba przerwać tą destrukcję. Bo pamiętaj, że największą stratą w takiej trudnej, toksycznej, wyniszczającej relacji nie jest utrata partnera.
jest utrata siebie. To jest największa strata. Kiedy tracisz siebie, kontakt ze swoją intuicją, poczucie własnej wartości, pewność siebie i wszystko, co tutaj dzisiaj opisałem, co sprawia, że ty pomału przestajesz być sobą. Patrzysz w lustro i sama siebie nie poznajesz, bo właśnie tak działa ten mechanizm. I właśnie dlatego im szybciej wyłapiesz ten moment, kiedy relacja zaczęła cię wyniszczać, prowadzi do tej destrukcji, tym łatwiej ci będzie po tym związku się podnieść. Bo kiedy widzisz, że ten związek idzie już tylko na samo dno, kiedy ten związek jest utrzymywany tylko twoim zaangażowaniem i tylko dzięki złudnej nadziei, to widzisz, że za każdym razem, każdy powrót i każda kolejna szansa prowadzi do tego, że i tak jest coraz gorzej. I dlatego warto pamiętać, że im dłużej zwlekasz z odejściem, tym to podniesienie się po takim związku będzie dużo trudniejsze, bo po prostu zabraknie ci sił. Dlatego pamiętaj, że może nie ma idealnego momentu na odejście. Natomiast na pewno jest moment prawdy. Jest to moment, w którym jeszcze masz kontakt z intuicją. Kiedy jeszcze czujesz, że to cię wyniszcza, że rozpędza się ta spirala tej psychicznej destrukcji, jest to moment, w którym mówisz sobie, że nie chcę siebie stracić. Nie chcę patrzeć w lustro i nie poznawać sama siebie. I pamiętaj, że to nie jest ucieczka, kiedy czujesz coś takiego. To jest po prostu ten ostatni krzyk twojej intuicji, która jeszcze próbuje się dostać do twojej świadomości i próbuje ci wysłać ten sygnał i powiedzieć stop, przerwij to. Bo jak ta spirala się rozpędzi, to możesz zatracić się w tej relacji i dopiero po pewnym czasie, a może nawet nigdy, obudzić się z tego snu, w którym zatraciłaś samą siebie. I tu warto zapamiętać na koniec, że walka o związek za wszelką cenę to nie jest walka o miłość. Czasami najważniejszą walką o miłość jest odczytanie tego ostatniego sygnału z naszej intuicji i zawalczenie w końcu o siebie. Chodzi tutaj o miłość własną. Miłość własną, która nie dopuszcza do tego, żebyśmy doznali tej destrukcji psychicznej, fizycznej, emocjonalnej, żebyśmy później nawet po odejściu mieli duże trudności z tym, żeby stanąć na własne nogi. A więc czy istnieje idealny moment na odejście? Może taki moment nie istnieje. Natomiast najważniejsze jest to, żeby nie przegapić tych sygnałów, które jeszcze wysyła do ciebie intuicja i nie zatracić się w tym, co dzisiaj opisałem. Bo kiedy pojawią się te cztery straty, może ci być bardzo trudno odejść z takiej relacji, pomimo tego, że gdzieś na poziomie nieświadomym czujesz, że to jest relacja dla ciebie toksyczna i wyniszczająca. Natomiast kiedy pojawią się te cztery straty, o których dzisiaj powiedziałem, to niestety może być tak, że ta spirala na tyle się już rozkręci, że właśnie przez to ta relacja cię zacementuje i przez pewien czas nie będziesz potrafiła się z niej wydostać. A więc czy istnieje idealny moment na to, żeby odejść? Może nie istnieje, ale istnieje taki moment, w którym jeszcze możesz wysłuchać siebie i to ty możesz wysłać sobie ten sygnał, kiedy jest właściwy czas, żeby zawalczyć o siebie i o swoją przyszłość.